Witam kochane dziewczyny i chłopaki, dzisiaj strój z mojego ogródka. Powiem Wam szczerze, że mamy przepiękną, przepiękną pogodę w Wielkiej Brytanii. Dochodzi do dwudziestu trzech stopni w miejscu, gdzie ja jestem. W ogródku jest cudownie, ponieważ ja mam tutaj słoneczko tak do trzeciej po południu, także naprawdę mogę sobie tutaj posiedzieć, parasol sobie rozłożyć, poleżeć sobie na słoneczku, jeżeli mam ochotę troszeczkę się przybrązowić, bo naprawdę co roku jestem super blada na lato, także mam nadzieję, że dziś, w tym roku uda mi się chociaż troszeczkę przybrązowić. I ja wybieram się na zakupy, moi drodzy, dlatego że moja siostrzenica, e, córeczka mojej siostry, obchodzi urodzinki. I siostra bardzo mnie prosiła o jakieś rzeczy z Hello Kitty, ponieważ Milenka ma ogromną jazdę teraz na Hello Kitty. Muszę jej coś tam, e, wiecie, od ciotki musi coś dostać z Hello Kitty, także idę dzisiaj czegoś poszukać. Już kilka rzeczy ma, ale jeszcze muszę dokupić jej kilka e, ciuszków. I, e, no i co, moi kochani, chciałam Wam zaprezentować, co mam na sobie. E, ostatnio byłam na zakupach, zrobiłam z tego filmik, ale coś się stało, że głos się nie zgadzał z, cało, z całością, nie wiem dlaczego, także mam nadzieję, że ten haul jeszcze Wam e, nagram jeszcze raz, pokażę Wam moje zdobycze takie przecenowe. E, I za chwileczkę będę malowała pazurki na taki piękny, koralowy kolor, który znalazłam z firmy N Y C, czyli New York Color. I to jest kolorek, on jest taki różowo-czerwony, pomarańczowy, bardzo fajny, taki koralowy, na taki właśnie jak mi zależało. Tutaj jeszcze próbowałam ich żółty, ale e, ja mam ręce dość zaczerwienione i żółć mi totalnie nie pasuje. dwieście dwadzieścia cztery Times Square. E, naprawdę śliczny kolorek, także u stóp już mam, teraz sobie zrobię pazurki tutaj, ale zawsze pomaluję sobie pazurki, zawsze potem zacznę coś robić i zawsze mam wszystkie, wiecie, poodciskane, także e, powiedziałam sobie, e, poczekam aż nakręcę ten filmik i później sobie te pazurki pomaluję. E, na sobie mam maxi dress, jestem ogromną fanką maxi dresses, dlatego że nie lubię pokazywać swoich nóg. Mam naprawdę takie paróweczki z tych moich nóg i no nie lubię, po prostu muszę je zawsze zasłonić. W, w ciągu zimy to jeszcze spoko, jakimiś grubymi rajstopami je zasłonię, ale w lato jak mam swoje te blade nogi pokazać, to nie mogę, po prostu nie mogę na siebie <laughs> patrzeć. W ogóle dzisiaj się wysmarowałam samoopalaczem, bo ostatnio jak byłam na zakupach, to się przeraziłam, jak zobaczyłam się w przymierzalni. Taki bladziuch, słuchajcie, jeszcze te lustro, wiecie, macie tak blisko siebie. No nie mogłam dzisiaj, także wysmarowałam się samoopalaczem, także jestem troszeczkę przybrązowiona. I już Wam pokazuję tą maxi dress, tak, tak jak mówię, dla fanek maxi dresses super, naprawdę wygodne, są przewiewne. W ogóle mi się spodobały strasznie te marokańskie wzory w tym roku. Zresztą ja już taką sukienkę kupiłam w zeszłym roku, ale podarowałam ją moją, mojej przyjaciółce. E, pokażę Wam zdjęcie, jak ta sukienka była bardzo podobna, e, ale niebieska.
Tak, tutaj ma
Ma takie piękne ćwieki, one są srebrno, takie czarne, taki kolor gunmetal się nazywa, taki, tutaj też jest wyćwiekowana, jest tutaj marszczona, co powiększa delikatnie biust, e, przewiązywana na szyję, plecy tutaj są mocno odkryte i następnie jest bardzo, bardzo mocno puszczona, tutaj jest strasznie dużo miejsca. Z kamery zniżej Wam się oddalę.
Na moich stópkach mam um, sandałki z zeszłego roku, takie złote gladiatorki, także fajnie mi tutaj pasują, e, ponieważ mam przepiękny naszyjnik, e, który kupiłam na przecenach w Doroty Perkins. E, strasznie mi się spodoba też takie trochę, takie trochę Maroko, dość długi, jak widzicie sobie tutaj wisi. Muszę zegarek zmienić. Chciałam sobie kupić jakiś zegarek ze skórzanym paskiem, bo będzie mi bardziej pasował właśnie do takich strojów. Um, także jeszcze muszę zainwestować, dzisiaj poszukam jakiegoś zegarka. Na uszkach nic nie mam, ponieważ już nie chcę tutaj, żeby mi nic dyndało. Mam na sobie okulary z firmy Fossil. O. Tak wyglądają. Cały świat widzę w nich na fioletowo, czyli na mój ulubiony kolor. I następnie mam katanę. Katanę, do której poprzyczepiałam tutaj takie broszki, bo wiecie, że jak oglądacie moje stroje, to złota czy srebra nigdy nie jest za dużo. <clears throat> I tutaj mam e, panterkę i taką e, kokardkę. Obydwie te broszki są z firmy Mulberry. Ja wam pokażę. Jak mi będzie zimno, to sobie o zarzucę w ten sposób. Bardzo ładny ma kolor, w ogóle jest strasznie mięciutka, bo ja szukałam czegoś e, mięciutkiego, nie lubię tych katan takich, wiecie, strasznie twardych. E, to tyle, moi drodzy. Jeżeli chodzi o koszt, to katana kosztowała mnie trzy dyszki, ona jest z Doroty Perkins. Szukałam bardzo długo jeansu takiego mięciutkiego. Kiecka jest z T K Maxa, kosztowała mnie czternaście funtów i torba jest z firmy Mulberry. E, ale ją kupiłam ze swoją zniżką. I buty jeszcze z zeszłego roku z firmy Accessorize, czyli Monsoon. I lakier do paznokci kupiony całkiem niedawno, naszyjnik z Doroty Perkins, zegarek ten akurat biały z Michaela Korsa i pierścionki, mój zaręczynowy tutaj, ten, który kupiłam w Polsce, to jest takie dwa w jednym. I tutaj także od Darana kiedyś dostałam na święta pierścionek, zawsze go mam na sobie. To tyle, moi drodzy, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie z mojego ciepłego ogródka. I jeszcze jedno, to nie są sowy w moim ogródku, <laughs> moi drodzy, to są cukrówki. Taki dziwny dźwięk wydają, bo wiem, że Wy zawsze mówicie, że ja mam jakieś sowy w ogródku, ale ja w lesie nie mieszkam. Eee, I co, kochani? Nie wiem, czy zobaczyliście w ogóle moje żonkile, zaraz Wam pokażę. Ale co roku rosną nam przed domem i w domku żonkile. Brzdąkile, ja na nie mówię, gdzie jestem. Zaraz wezmę, wezmę i Was pokażę, zrobię Wam mały tour.
O, tutaj jest, moi drodzy, taki mój mały ogródek. Tą choinkę obcięłam i trochę mi nie wyszło. E, taki krzaczek teraz z niej powstał, ale to była choinka. I tutaj zobaczcie sobie, rosną co roku nam tutaj kwitną brzdąkile.
Chciałam wam jeszcze, chciałam wam jeszcze, kochani, pokazać, bo często się mnie pytacie o moje włosy. E, wiecie, że dalej zapuszczam i przeżywam to okropnie, ponieważ muszę je teraz spinać, ponieważ jak ich nie wyprostuję, to nie wygląda to ciekawie. Często się mnie pytacie, dlaczego nie noszę swoich włosów naturalnie, po prostu tak jak one, wiecie, są codziennie rano. Ja wam pokażę, jak one codziennie rano wyglądają. One wyglądają tak. Ja wiem, że moje motto to yy, im większa fryzura, tym mniejsza, szczuplejsza jestem w pasie, ale to jest lekka przesada, kochani, to jest naprawdę <laughs> lekka przesada. Ich jest strasznie, strasznie, strasznie dużo i mam ochotę naprawdę je teraz wystopniować, bo nie da się już nic z nimi zrobić. Ale jeżeli bym ich nie wyprostowała i nie ułożyła na szczotce, to właśnie tak wyglądam codziennie rano. I one sobie, one się, moi drodzy, nie, wiecie, nie, nie splaszczą jakoś, nie będzie to wyglądało normalnie. One sobie tak po prostu zostaną przez cały dzień, tak sobie będą sterczały, każdy w inną stronę. Także, widzicie, próbuję tu nawet coś teraz ułożyć, o. No, także kochani, jestem teraz na takim stadium, że jak, im, stadium, że jak ich nie wyprostuję albo ich nie zepnę, to przeżywam koszmar. Dlatego szybko zawsze je sobie tak spinam mocno do góry, żeby mi nie przeszkadzało. Nie, teraz obwiązuję jakimś taką, wiecie, dekoracją. Tutaj akurat mam taką opaskę. Tutaj sobie wypuszczam. Tak, nic mi nie przeszkadza, nic mi nie leci do oczu. Jestem gotowa. Śmigam, moi drodzy. Pa, pa. Pazurki pomalowane i dotknięte. No nie, no, no. Pazurki pomalowane. Śliczny ten kolorek jest, zobaczcie. Ja nie wiem, czy wy go zobaczycie, bo strasznie w ogóle jest strasznie jasno i pewnie będę super blada na tym filmiku.